Cześć Magda, niezwykle miło cię widzieć. No pięknie wyglądasz, pięknie wyglądasz, a jak się czujesz?
Wiesz co, bywało lepiej, stabilnie, sporo emocji w moim życiu, sporo wydarzeń, ale staram się brnąć do przodu. No i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze tak jak jest.
Sporo wydarzeń. Ostatnio pogodziłaś się ze swoim tatą. Kto zainicjował kontakt? Ty czy on? Jak to w ogóle wyglądało? Bo tyle lat nie mieliście kontaktu i nagle, wiesz, zdjęcie na Instagramie i spotkanie.
Wiesz co, ja długo to trzymałam w tajemnicy i myślę, że nadal będę trzymała tą historię w tajemnicy ze względu na książkę, którą piszę, w której będzie opisane tak naprawdę szczegółowo całe to wydarzenie. Ale jeśli chodzi o samą inicjatywę, to pochodziła ona od mojego taty, więc bardzo mnie zaskoczył tym. No i co? Resztę dowiedzą się wszyscy z książki. Bardzo dużo ciekawych informacji, które się wydarzyły podczas tego naszego spotkania.
No to o to spotkanie nie będę pytał, ale zastanawiam się, jaka była twoja reakcja, jak dostałaś wiadomość, zaproszenie, od razu chciałaś, czy to był proces, że musiałaś się zastanowić?
Wiesz co, myślę, że znaczy ogólnie no to na pewno był szok, ale chyba na tą chwilę towarzyszy mi jeszcze bardzo dużo emocji, bo tak naprawdę wróciłam 2 dni, 3 dni temu. No i jeszcze chyba ciężko mi jest o tym rozmawiać, ale myślę, że niedługo będę mogła i będę w stanie powiedzieć trochę więcej. Może i mediom, a resztę zostawię na książkę.
To tak kończąc, co go skłoniło do tego, żeby się odezwać?
Myślę, że mój tata sam na to niedługo odpowie. No.
A, okej. Powiedziałaś, że wydajesz książkę. Skąd ten pomysł?
Wiesz co, myślę, że myślę, że sam pomysł to wynika z tego, że to wszystko, przez co przeszłam w życiu, ta cała droga, stwierdziłam, że może pomóc innym osobom, opisanie jej, może ktoś znajdzie z niej siłę, no i wsparcie przyjaciół, którzy mówili, żebym po prostu się zmobilizowała i opisała tą historię, ponieważ no, w moim życiu wydarzyło się dużo, dużo, bardzo dużo rzeczy. No i myślę, że to jest taka trochę historia na książkę.
To będzie taka biografia twoja?
Wiesz co, po części tak, po części tak, po części tak, ale też będzie dużo innych wątków, które będą tam opisane.
Jaka będzie forma tego? Czyli całe twoje życie. Od początku, czy od top model, czy...
No nie mogę powiedzieć, no bo już bym zdradziła całą... <laughs>
<laughs> Nie no, wiesz, ten początek to kiedy się zaczyna historia.
No tak, znaczy no zaczyna się od Top Model tak naprawdę, kiedy stałam się osobą publiczną, ale też jest dużo wątków, o których opinia publiczna nie wie.
Mhm. O kurde, czyli ja muszę przeczytać, bo będę miał dużo ciekawostek o tobie.
Tak, <laughs> oj, bardzo dużo, uwierz mi. Sprzed Top Model.
Dobra, a dlaczego te niektóre rzeczy ukrywałaś? Czemu nie...
Ja nie musiałam tego ukrywać, ja po prostu nie miałam obowiązku o tym mówić. To są jakieś, znaczy dużo rzeczy.
Mhm.
To jest tak naprawdę jedna, dwie rzeczy, o których ja nie chciałam wcześniej mówić, dlatego że To było dla mnie trudne, bolesne, może dopiero teraz dojrzałam, żeby o tym napisać, powiedzieć. To nie jest tak, że wiesz, że nie wiem, nie chciałam o tym mówić, tylko po prostu człowiek dojrzewa do pewnych kwestii i w pewnych momentach po prostu chce o czymś powiedzieć, a dopóki tak naprawdę nie jest osobą publiczną, to nie ma obowiązku spowiadać się ze swojego całego życia.
To prawda.
I dopiero jak się staje osobą publiczną, to powinien jakby nie kłamać swoich widzów, więc ja od Top Model zawsze byłam fair, nigdy nikogo nie szukałam. Przed Top Model miałam swoje życie niepubliczne, a teraz może przyszedł czas, żeby pewne kwestie powiedzieć ludziom, bo wtedy może zmienią postrzeganie również mojej osoby w mediach społecznościowych przez pryzmat tego wszystkiego, co przeszłam.
A czy będzie tam taki rozdział pod tytułem Kuba? Bo to jest część twojej historii też gdzieś tam.
A nie mogę tego zdradzić, ale ja o tym nie powiem teraz.
Ale ja nie chcę...
Przeczytasz, ale ja nie mogę ci powiedzieć, czy będzie taki wątek. Bo zdradzę już, co tam będzie w książce, a nie możesz się dowiedzieć, bo książka dopiero będzie w przyszłym roku.
Dobra, a sama piszesz, czy po prostu komuś dyktujesz, a ktoś tam pisze?
Też nie mogę powiedzieć. Nie mogę powiedzieć o tym, niestety.
A kiedy premiera?
W przyszłym roku.
Kurde, to tyle czasu, a później będzie ekranizacja. Jaki masz stosunek do ekranizacji?
Są pewne plany.
Jezu, stara, co ty gadasz w ogóle? Takie tutaj przełomowe rzeczy u ciebie się dzieją?
No dzieją się, ale właśnie się nauczyłam, że o pewnych rzeczach się nie mówi, dopóki one się nie dzieją. I myślę, że po prostu z perspektywy czasu i z tego wszystkiego, co przeżyłam, to na mnie nauczyło, że o pewnych rzeczach nie mówisz, dopóki one się nie dzieją. I to właśnie ta pokora, którą nabyłam, bo ja już bym mogła się wieloma rzeczami pochwalić.
Dobra, to... Byśmy usiedli sobie i byśmy sobie <laughs> porozmawiali.
I bym powiedziała, byś sobie tak, ale wiesz co, po co? Po co to robić? To do niczego dobrego nie pokaże. Jeśli osiągasz sukces, sukces lubi ciszę, a później możesz o nim opowiadać, kiedy on naprawdę już rzeczywiście ma miejsce.
Ostatnio trochę się zdenerwowałaś na media plotkarskie, że spekulują na temat twojego romansu z Marcinem. Dlaczego się aż tak bardzo zdenerwowałaś na to? Bo gdzieś tam poniekąd, wiesz, dawaliście nam sygnały i takie trochę zaproszenie, nie? Żeby pisać, może je źle odczytaliśmy, albo wy nie wiedzieliście, że to robicie.
Wiesz co, po prostu pewne zawsze kwestie zostaną odbierane inaczej przez media niż chcą być przekazane. Ten temat już jakby myślę, że ja się wystarczająco na ten temat wypowiedziałam i nie chcę do niego wracać. Kumplujemy się z Marcinem i to wystarczy, myślę, dla mediów, a to, co pokazywaliśmy i to, co o mediach myślały sobie przez pryzmat tego, co pokazywaliśmy, no to szczerze, to już nie jest mój problem.
A w ogóle nikt nie wie, jaki jest twój status, czy ty masz chłopaka, czy go nie masz, bo tak jakby z każdym się cię łączy, nie? Że z kimś się pojawisz, od razu chłopak. Jak wygląda to twoje życie tam?
No właśnie na tym,
Masz kogoś czy nie? Bo miałaś chłopaka i teraz to się tam rozwiało, czy jak?
ale no właśnie, ja dlatego ja nic nie mówię. Ja nie mówię, czy ja mam, miałam, czy będę mieć. Kiedyś powiedziałam, że miałam, potem jakby to się zakończyło i przestałam mówić publicznie o moim statusie, czy ja się z kimś spotykam w normalnym życiu, kiedy masz zwykłą osobę, nie wiem, która nie jest osobą publiczną i nie jest na celowniku mediów, osoby spotykają się raz z jednym facetem, raz z drugim, szukają swojego, nie wiem, odpowiedniego kandydata w życiu, a my jesteśmy na celowniku, jesteśmy za każdym razem oceniani i po prostu ja stwierdziłam, że no trochę tak, hejt, cena sławy właśnie, że jesteś non-stop oceniany i wszystko jest jakby spekulowane i każdy po prostu chce wiedzieć, co się dzieje w twoim życiu.
Cena sławy trochę.
No ale niestety, no tak jak mówisz, taka jest cena.
Wspomniałaś o hejcie.
Który element hejtu najbardziej cię denerwuje, a które komentarze po tobie spływają? Jak której strefy dotykają twojego życia?
Wiesz co, obecnie wszystko po mnie spływa. Właśnie ostatnio doszłam do takiego momentu, że jedyna rzecz, która mnie rusza, to są jakieś tam kwestie moje prywatne, z życia prywatnego, ale tak to ogólnie mnie już nic nie rusza, bo nauczyłam się po prostu z tym żyć.
Mhm.
No, musisz się nauczyć żyć, bo inaczej w tym świecie po prostu nie przetrwasz.
No dobrze, w takim razie bardzo się cieszę, że będzie książka, że może będzie film, a masz już aktorkę, która mogłaby cię <laughs> zagrać? Tak wiesz, kogo byś chciał, ale nie, ale ty masz kogoś na celowniku, kto by zagrał?
Spokojnie, najpierw może niech ja wydam tą książkę, a będziemy myśleć, co dalej. Słuchaj, nie będę ci zdradzała tego wszystkiego, nie mogę ci, już byś chciał wszystko wiedzieć, już co, gdzie ty jesteś?
Basia Kurdej-Szatan może. <laughs>
<laughs>
Dziękuję ci bardzo, wszystkiego dobrego i czekamy na książkę.
Dziękuję pięknie.